Henryk Zygalski, spokojny, skromny matematyk, który w ciszy gabinetu stworzył broń groźniejszą niż karabin. Jeden z trzech ludzi, którzy naprawdę rozumieli Enigmę. To on wymyślił tablice perforowane, płachty Zygalskiego. Prosty pomysł, który otwierał niemieckie szyfry jak drzwi bez klucza. Każda przechwycona depesza to były setki istnień ocalonych na morzu i na frontach Europy. Kiedy Polska upadła, uciekł przez Rumunię i Węgry. Niósł w głowie tajemnicę, za którą Niemcy daliby wszystko. We Francji pracował po cichu, a po jej klęsce szedł pieszo przez Pireneje. Aresztowany w Hiszpanii, internowany, zawsze milczał. Zdrada nie istniała w jego słowniku. Dotarł do Wielkiej Brytanii, ale tam nikt nie wiedział, kim jest. Pracował w zapomnianym biurze, podając Brytyjczykom gotowe rozwiązania, choć jego nazwisko nigdy nie pojawiło się w dokumentach. Zawsze w cieniu, zawsze w służbie. Tablice Zygalskiego skróciły wojnę i ocaliły tysiące ludzi. On sam po wojnie pracował jako nauczyciel, jakby nic wielkiego nie zrobił. Skromny do końca, wielki od początku. Zanim padł pierwszy strzał, on z Rejewskim już rozbroił Niemcy. Ile jeszcze jest takich bohaterów, o których świat wciąż nie mówi?